Cześć widzowie, w drugim odcinku z Farminga dwadzieścia pięć. Robimy kontynuację pierwszego odcinka, który już wleciał do Was tam na YouTube'a jakiś czas temu. Prawie już godzinkę, więc ja sobie tutaj już koszę pszenicę, dalej kończę kosić. I jak tak napełni-, zrobimy jeden zbiornik, ja zrobię już jeden zbiornik z koszy, to pojadę Zetorem po agregat albo siewnik i będziemy dalej kosić, chociaż ja bym wypożyczył przyczepę samozbierającą, żeby słomę sprzedać. Albo kupił, jeszcze nie wiem. Chociaż jakbym wypożyczył, to byłoby lepiej, bo tej słomy szkoda nią przeorać. A tak, żeby co nieco sprzedać tej słomy, to będzie już lepiej, lepiej, o wiele lepiej. Więc koszę i chyba zrobię tak, że wypożyczę przyczepę samozbierającą. Sobie zbierzemy słomę i, i, i tak zbiorę tą słomę, albo jak w ogóle zdążę, to sobie, y, ten, y, zwie-, wywieziemy, zwieziemy maszyny, jak w ogóle zdążę. No i będę chyba już wtedy kończył jakoś odcinek, ale na razie jest początek, nie rozmawiamy o końcu. Dobra, sobie koszę dalej. Hmm. Bo jakie są przyczepy samozbierające? W Zetorze mam sto dwadzieścia koni mechanicznych. I jest teraz pytanie, czy on pociągnie jakąś przyczepę samozbierającą, bo traktora nie chciałbym wypożyczyć. A jak już, to wolałbym sobie John, lokomotywę kupić od John Deere'a. I tak bym chciał, ale mam Zetora. Wrotka z dziewiętnastki. Lepiej mieć Zetora niż nic. Też wolałbym mieć John Deere'a, ale nie mam go. Niestety. Ale fajne są te wgniecenia, że na przykład jak sobie tutaj przejeżdżam, to mi się wgniecenie w słomie. Znaczy takie delikatne, co pra-, delikatne, co, co prawda, ale zawsze coś. Lepiej jest to trochę zrobione. O, tutaj na przykład już mam ślady. Tu mam ze wczorajszego odcinka, tu mam z tego, co aktualnie nagrywam i te ślady są, a z wczoraj na przykład już nie ma ze śladów. Śladów.
Hmm. O. Pyk. Albo jednak nie. Jeszcze nie w tym momencie. Dobra. Czyli ja sobie... Hmm. Mógłbym puścić pracownika, ale nie chcę. Przecież ten G P S cały, którego bym włączył, ale jak zrobię ten przejazd i tego G P S-a włączę i nim się coś spróbuję pobawić, znaczy coś ogar-, ogarnąć z nim, ale jak to pracownika na razie nie puszczam. I w ogóle sło-, sta, słoma, pszenica ładnie sypia. Hmm. Dobra, już kończę ten, kończę ten przejazd. To sobie wo-, te, tym G P S-em się pobawię przez, jak, przez chwilkę. Dobra. O, G P S. Szerokość robocza to nie pracownik G P S. Dostępy, wyświetlinie pojazdu. Hmm. Ale czekaj, czekaj, czekaj. Ja tych lin tu nie mam. To nie wiem. W ogóle muszę opuścić, ale tych lin widzę, że tu nie ma. Ale może będą przy zbieraniu słomy. Też tak może być. Hmm. Mówiłem, że jak skoszę jeden zbiornik, to polecę albo po maszyny lub po przyczepę samozbierającą, ale mi się wydaje, że jakbym ukosił jedną przyczepę, to dopiero bym poleciał po sprzęt. Już byłoby ciężko, ale chyba z tą przyczepę samozbierającą przywiozę po żniwach. Znaczy jak skończę kosić to pole, dopiero wezmę przyczepę samozbierającą, znaczy wykupię lub wypożyczę. Prędzej wypożyczę, bo mam osiemdziesiąt tysięcy i dopiero b-, będę się martwił później, jak mi Zetor nie pociągnie przyczepy samozbierającej. Będzie trzeba wypożyczyć, wypożyczyć tego John Deere'ka. Hmm. Krowy są trzy, trzy czarne, a wczoraj były ten. Dwie brązowe i jedna czarna. Nie wiem. Polecimy. No bo będę tak w kółko kosił. Dobra, tutaj sobie zrobię chyba ostatni poprzeczniak tak na trzy. Będę już tak, y, kosił, jak tutaj po bokach dwa razy przejechałem.
Ale jak miałbym pług, to musiałbym tutaj był ten róg, co tam widzicie, ten to jest zaokrąglony i go by się przydało albo tak z ukosa zrobić, albo go tutaj jako kwadrat to pole zrobić. Pole jest kwadratowe, ale tak nie do końca, bo ma jeden róg zaokrąglony. Hmm. Tu błoto stoi, myślałem, że to jest ten. Taka jakaś dziura. Dobra, biorę kamerkę ze środka. Sobie lecimy. M F-a mam. To jest w ogóle Massey Ferguson Western Combine osiem tysięcy pięćset siedemdziesiąt. Rotar. Rotary. Fajnie sobie zajechałem, bo omijaki już mam porobione. Ale byłoby trzeba wziąć takie naj, najcięższe opony w farmingu i tak e, zrobić orkę tym traktorem. Bo do John Deere'a. Hmm. Orko, orka orką, ale jak miałbym wypożyczyć już tego John Deere'a, to ciekawe, jaki by pług maksymalnie pociągnął, bo on tam za dużo mocy też nie, znaczy ma chyba sto dziewięćdziesiąt albo sto pięćdziesiąt, ale samo obciążenie, bo na, na przykład nie ma obciążnika, tylko ma tuza. No i musiałbym wypożyczyć lub dokupić obciążnik. Chociaż lepiej opłacałoby mi się bardziej czarny dokupić, bo mi do Zektora byłby, też by pasował. Zagwozdka. Bo ja, jak już orka i cienkie opony, znaczy może fajnie było, gdyby były, ale gorsze, gorsze jest yy, obciąż-, ten, obciążniki są gorsze. Bo w tym też mam tu za torku. Challengera było, było kupić. On, on już ma obciążniki, na starcie jest ciężki. Byłoby fajnie. <laughs> Łatwo by szło. Dobra. Koszę. Koszem. Że zrobiłem jeden tamten pierwszy poprzeczniak, a już mam prawie po trzy czwarte pola skoszoną. Albo i trzy czwartą. Tu jest gdzieś połowa pola. No tak jest, trzy czwarte już jest skoszona.
Mm-hmm. Dobra. Sobie lecę. Header opuszczony, opuszczony. Bo jak podnoszę myszką, nie, headeru nie podnoszę. Ale szkoda, bo jakby myszką, tym lewym przyciskiem, jak podnoszę, mm, no, ja zapomnę, jak to się, to co masz, to jest przy, przy headerze, to, to się kręci. Nie ślimak, tylko header jakbym mógł jeszcze podnosić. Nie wiem, jak to się nazywało, ale jakbym to mógł yy, tym przekręcić, to byłoby fajnie. Hmm? Dobra, tu sobie robię drugi, czwarty przejazd z tej strony i, a, i trzeci w tamtą ciągle, bo już miałam mówić drugi, a tam dwa zrobiłam. Już prawie zbiornik opuściłem. Ja bym się wysypał. To się wetnę zboże. Się mi słoma wysypie. I sobie tutaj ten omijak obkoszę. I będę już cięty prawidłowo, znaczy prawidłowo, tak jak ja chcę być cięty i będę wcięty zboże. Bo zetor, zetorkiem, ale nie musiałbym cofać, znaczy musiałbym trochę, muszę cofnąć trochę kombajnem, ale jest lepiej niż to jakbym miał tak. Ale w ogóle tak i też header jest nim szeroki. Masej. Bierzemy zetorka i sobie lecimy. Z farm techem. Dobra, to sobie jadę. Lewo. Wysypię. Albo nie. O. Dobra. Tylko dlaczego mi jest czarna? Boże, ja... W kombajnie też jest czarna, a wydaje, że się sypie niby jakby czarną dziurę. Gdzie jest najlepiej sprzedać pszenicę?
Pszenica. Najlepiej jest młyn zbożowy, chociaż to znaczy miejsce. Gdzie to jest? Blisko. Bo ja mam tu, mogę tak naprawdę tak, ale prosto, albo sobie do lasku wjechać w lewo, do lasku, w lewo, w prawo, w lewo, prosto, w prawo, prosto, prosto, w prawo. Jestem. dwieście parę metrów daleko. Bardzo blisko wręcz. A dobra, tu mam drogę polną. Jadę. Czy to polna jest, to tak, no nie wiem. Dobra. No i tu asfalt. A dobra, tu jest już asfalt. A to jest cienka droga. <clears throat> Słuchajcie, bo ja muszę górą, mostem sobie jechać. Czyli tu na lewo, prawo, takie koło zrobić. Jeszcze, że no, no nie opłaca. Mógłbym wjechać sobie w dół z pola w lewo, czy w prawo, w prawo, w lewo, prosto i już byłbym na miejscu. A tak to jeszcze muszę tu wycofać, bo nie zmieściłem się w wjazd. Hmm. Ten G P S to tak ciągniku mi teraz nie działa. Czego? Tu będę jak tutaj na skrzyżowaniu w lewo. Pokazuję, że już powinienem skręcić, ale tak naprawdę mam jak dopiero. Dobra, i tu. I ciekawe, co tam jest. Tutaj tak przetnę. Bo tak naprawdę jakby tu, tu, jakby tutaj był most, bym sobie tak przeleciał. Zarobię dwa tysiące.
Kurczę. W metal, słup metalowy albo betonowy wjechałem. <clears throat> Czyli w prawo mam, i to bym w prawo jak tu skręcę, to wyjadę tutaj. Szczerze, mógłbym tędy, ale nie mógłbym. Tu jest droga, którą ja nie jechałem i gdzie ona mnie zaprowadzi? Hmm. Tam nie doprowadzi, ale ja chcę, żeby mnie tam zaprowadził. W lewo, pod górkę, w lewo, prosto, prosto, prosto. Aż do pola. Czyli kijcie. Myślałem, że tam auto przyjechało i się zatrzymało, ale to tak wcale nie jest. Dobra, przez las jakiś. Dobra. To włączam. <clears throat> Sobie włączam kombajn i lasem. Dobra, to sobie jadę. Teraz by mi się opłacało tutaj przejechać. Jak sobie tu przejadę. Też fajnie, że ten header jest mega szeroki i to, to dopiero <clears throat> tu mi się sypie słoma, czyli jak tu sobie będę jechał, to mi się nie będzie, znaczy będzie ostęp koła tylko, ale zawsze coś niż nic. <clears throat> Tylko tylnie koło jest mega cienkie. Dobra, jeszcze mam trzy minutki. Okej, to ja sobie tu się tutaj przejść środek przeciął tego pola. No, może tu środek, tu środku mo-, środka może tutaj nie ma, ale tak w miarę w ten środek wjechałem. Jakby, jak tu zrobię drugi przejazd, to dopiero będzie środek wykoszony. No i chociaż tam jest tak dziwnie wykoszone. Po prawej, mo-, po mojej prawej, bo tam mam tą zatoczkę zrobioną. Tam jest tak niesymetrycznie to wykoszone.
Dobra, to sobie lecę. Cyk. Tu w lewo, znaczy w lewo. To ja mówię, tu sobie nawracam. I prosto. No jeszcze środka nie wykusiłem, czyli jednak trzy przejazdy będą. Dwa, trzy. Trzy maksymalnie już tu będą. Co tu się zadziało? Nie wiem. Hmm. Chociaż prosto tak jadę? Jak krzywo. Czyli tak jak myślałam. Dobra, to sobie nawrócę, bo jeszcze mogę. Słomy znowu pogniotę, ale to już nic. Ale jednak z przywozem maszyn nam się nie udało, ale chociaż fajnie, że mamy już tak na działce, na polu swoim. Już mam kombajn, kombajn, header, przyczepę, traktor i wózek. I już żniwa mogę w sumie robić. Teraz jest środek wykoszony. Mm, mm, mm. Będzie koniec odcinka. Dobra. Ja już się z wami żegnam. I do następnego odcinka. Cześć.